Sponsorem programu jest Polski Związek Motorowy, oferujący wakacyjną kartę Assistance.
Wojciech Majewski, witam i zapraszam na kolejne wydanie Czasu na jazdę. Dziś w programie między innymi o otwarciu nowego toru motocrossowego w Cieszynie, to ważne wydarzenie. Będzie o historii Mustanga, to przecież samochód legenda nie tylko w Stanach Zjednoczonych. Będą motoflesze, opowiemy, a właściwie będziemy się wspólnie cieszyli z rallycrossowych sukcesów Skorupskiego, a także o superbajkach, czyli wyścigach motocyklowych w Poznaniu. Czas na jazdę, zaczynamy. Otwarcie toru w Cieszynie Boguszowicach to powrót do historii. Kiedyś był tu tor, kiedyś wygrywał to Marian Zupa i znów odbywać się będą wielkie międzynarodowe zawody.
Po wielu, wielu latach tor, który jest własnością Polskiego Związku Motorowego, został reaktywowany. Tor, który odpowiada wszystkim normom Unii Europejskiej, motocyklowej i F I M U. Mamy nadzieję, że to tor nawiąże do bardzo dobrych tradycji, kiedy się odbywały te mistrzostwa Polski, mistrzostwa Europy.
Ogromne zainteresowanie w Cieszynie i można śmiało powiedzieć prawdziwe motoryzacyjne święto. Ponad trzy tysiące widzów i właśnie oglądany w tej chwili Mieczysław Szczurek, burmistrz miasta, który podkreślił swoją rundą honorową, że dla miasta jest to ważne wydarzenie. Później odbywały się zawody i przekonaliśmy się, że tor jest rzeczywiście imponujący, ale oczywiście zanim go zbudowano, potrzebne były i pieniądze. Polski Związek Motorowy wspólnie z Cieszyńskim Klubem te pieniądze pozyskali, to ponad trzy miliony złotych. I jaki jest efekt? Efekt to nowoczesny obiekt, który ma tysiąc czterysta sześćdziesiąt metrów długości i na pewno jest jednym z najnowocześniejszych w Europie. Powstał na miejscu starego toru, na którym specjaliści od motocrossu ścigali się w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Ostatnie zawody na tym starym miejscu rozegrano w roku dwa tysiące pierwszym i od tego czasu tor nie był użytkowany. No i cieszymy się bardzo, że Cieszyński Klub Motorowy wspólnie z Polskim Związkiem Motorowym doszły do wniosku, że warto, bo na pewno warto. Oglądamy zawody kładów, między innymi przyglądał się tym zawodom Rafał Sonik. Było wielu znakomitych sportowców z motocrossu, z kładów. Między innymi pokazał się Józef Cabała, który uczestniczył ciężarówką w rajdzie Dakaru, był Michał Szuster, był Łukasz Lonka oczywiście, Karol i Łukasz Kędzierscy, a więc gwiazdy polskich sportów motorowych. No i później zawody motocrossowe. Oczywiście wielkim faworytem był Lonka, który nie zawiódł, ale przekonaliśmy się, jak efektownie można oglądać zawody.
Szczególnie na starcie, kiedy wydawało się, że jeden skacze na plecy drugiego. Te hopy, ciągle zawodników oglądaliśmy w powietrzu. Niezwykle emocjonująca walka. Zresztą przez pierwsze kilka chwil Lonka też miał z kim walczyć, no ale później pokazał rywalom plecy. No i powiedzmy sobie szczerze, różnica pomiędzy nim a resztą jest ogromna. No ale Lonka to klasa sama w sobie. Zresztą nie można odebrać umiejętności Tomaszowi Wysockiemu i Łukaszowi Kędzierskiemu. Oni też stoczyli piękną walkę, no i myślę, że zaplecze jest, no ale rzeczywiście Lonka pokazał, co potrafi. Zainteresowanie widzów, wspaniała pogoda przekonała, że takie zawody są potrzebne, potrzebne są takie tory. Zresztą pojawili się na tych torach także amatorzy i stoczyli pasjonującą walkę. No ale podsumujmy ten wielki sport i cieszmy się jeszcze raz ze znakomitej formy Łukasza Lonki, który nie tylko był zadowolony ze zwycięstwa, ale cieszył się również, że tor w Cieszynie powrócił.
Bardzo zawsze lubiłem ten tor i cieszę się właśnie bardzo, że mogliśmy znowu wrócić na, na, na tor do Cieszyna. Myślę, że mam na razie trochę wyższy poziom od chłopaków. Ścigam się w Mistrzostwach Świata M X trzy, także tam to jest dla mnie bardzo dobry trening. Jestem na razie tam właśnie zajmuję dziewiątą pozycję. I po prostu myślę, że właśnie to przez to, że trenuję z lepszymi zawodnikami, dało mi dzisiaj taki po prostu efekt. No.
A w Cieszynie była jeszcze jedna atrakcja, samochodowa destrukcja, czyli Destruction Car. Widzowie mieli co oglądać. Oczywiście chodzi o to, aby te auta nawzajem się niszczyły. No i myślę, że rzeczywiście było trochę śmiechu i zabawy, a w Cieszynie wszyscy byli zadowoleni. A teraz pora na historię Mustanga, bardzo krótką, ale bardzo ważną. Zastanawiano się, jaką nazwę powinien mieć ten samochód. Nawet myślano, że powinien nazywać się Allegro, ale później przecież symbolem Ameryki jest Mustang, jest koń. Wymyślono nazwę i znakomitą kampanię promocyjną. W ciągu pierwszego dnia dwadzieścia dwa tysiące zamówień. Ogromny sukces. No i samochód legenda, który cały czas legendą jest i ta legenda rośnie, o czym jeszcze Państwu opowiemy.
Tym razem zaczniemy od szybkiego apelu do wszystkich tych, którzy kochają jazdę na dwóch kółkach. Szanowni panowie motocykliści, krótkie gadki są tylko na działkę. Zawsze wsiadajcie na swoje maszyny w kombinezonach. No chyba że chcecie zostać panem Zdrapką. Przypuszczam, że wiecie, kto to jest. Dla przypomnienia, pan Zdrapka wygląda właśnie tak.
O zdrowiu czy nawet życiu osób uczestniczących w wypadku decydują nawet sekundy, więc pomoc powinna przygnać jak najszybciej. Najlepiej, żeby była wezwana przez sam samochód i to zaraz po zdarzeniu. Tak przynajmniej ma być od roku dwa tysiące piętnastego według unijnego projektu, kiedy to w każdym nowym samochodzie będą zainstalowane specjalne czujniki, specjalny sprzęt, który o to zadba. Takie rzeczy obiecuje nam Unia Europejska. W Polsce ma powstać trzysta nowych fotoradarów i to w miejscach, gdzie jest naprawdę niebezpiecznie. Już podnosi się larum, że to zamach na kierowców, że lepszym rozwiązaniem jest budowanie nowych dróg. Wiadomo, ale z drugiej strony przyznacie Państwo, że jednak radary to naprawdę najlepszy i najbardziej skuteczny sposób na nasze drogowe szaleństwa. W tajemnicy zdradzę Państwu najlepszy sposób na fotoradary. Podjeżdżamy, patrzymy w to pazerne oko z takim uśmiechem szyderczym na twarzy i przejeżdżamy dalej. Oczywiście z dozwoloną prędkością. To naprawdę działa.
Nie mieliśmy zbyt wielkich sukcesów na olimpiadzie w Londynie. Cieszę się, że ja mogę Państwu opowiedzieć o sukcesach w sporcie motorowym, a konkretnie w rallycrossie. Krzysztof Skorupski startował w, w Belgii i odniósł bezprecedensowy sukces, znakomity start polskiego zawodnika. Tam oczywiście taka walka wręcz, ale on wytrzymał tę walkę i w klasie Super tysiąc sześćset odniósł zdecydowane zwycięstwo. Pozwoliło mu to wyjść na drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Strata do lidera jest niewielka, zaledwie siedmiu punktów, a więc jest szansa, że Polak włączy się do walki o tytuł Mistrza Europy w rallycrossie, a my oczywiście będziemy relacjonować jego kolejne starty, licząc, że będą to optymistyczne relacje, a więc o jego kolejnych zwycięstwach. Tego życzymy.
Po starcie miałem bardzo dobry start, startowałem z trzeciego pola, udało mi się z zewnętrznej wskoczyć na pierwsze miejsce. Bardzo się cieszę. Wróciliśmy z powrotem do punktacji, jesteśmy teraz na drugim miejscu, tak więc no, lepiej być nie mogło. Teraz tylko czekamy na Holandię i że tam znowu powalczymy o pierwsze miejsce.
Proszę Państwa, warto zapamiętać to nazwisko. Krzysztof Skorupski walczy o tytuł Mistrza Europy w rallycrossie. Ogromny upał, około trzydziestu pięciu stopni. Jesteśmy na poznańskim torze i wyścigi motocyklowe. Szósta runda wyścigów Alpe Adria.
Cykl Alpe Adria jest to nieoficjalne Mistrzostwa Europy Centralnej, które są rundą kwalifikacyjną do Mistrzostw Europy, które odbędą się w hiszpańskim Albacete na początku października. Także z każdej klasy, która tutaj dziś u nas startuje, pięciu finalistów przejdzie do głównego finału, który odbędzie się w Albacete.
Jeżeli ktoś oglądał wyścigi motocyklowe w latach osiemdziesiątych, nie uwierzy, że Janusz Oskaldowicz jeździ dalej i osiąga sukcesy.
No fajnie jest, bo nareszcie taka bezpośrednia walka. Ja zawsze z Irkiem lubiłem jeździć, dlatego że jest to przewidywalny zawodnik, przewidywalny w, tym form, w tej formie, że jedziemy bardzo ekstremalnie, naprawdę na, na pograniczu dwóch się ślizgamy, ale Jestem pewien, że on mi krzywdy nie zrobi, bo ten facet cały czas myśli, jest strasznie zawzięty. No ciężko z nim walczyć, to jest fakt, ale, ale umie jeździć i to jest właśnie ten ogromny plus.
Pojedynek między Sikorą i Oskaldowiczem był niezwykle ekscytujący, ale przypomnijmy, że na tym torze w Poznaniu startowały jeszcze inne klasy. Marcin Sikora, ten zawodnik, pojechał bardzo dobrze, ale to klasa Rocky sześćset. Znów pokazał się doskonały Marek Szkopek, który nie miał równych sobie w klasie Super Sport. No i oczywiście później już ta walka superbike'ów. Janusz Oskaldowicz kontra Ireneusz Sikora. Mieliśmy okazję zaprezentować Państwu tę rywalizację z Brna. Tam również po niezwykle ekscytującej rywalizacji lepszym okazał się Irek Sikora, zawodnik z Gliwic, zawodnik, który również nie jest młodzikiem, ale kocha ten sport i porzuca swoje samochodowe biznesy po to, żeby jeździć na motocyklu. A Janusz Oskaldowicz, pan po pięćdziesiątce, cały czas jeździ, dlatego że nie może znaleźć sobie konkurentów. Mówi, że skoro wygrywa z młodszymi, skoro z najlepszym polskim kierowcą toczy walkę jak równy z równym, dlaczego ma kończyć karierę? W tej klasie ostatecznie najlepszym okazał się Słoweniec Marko Jerman, natomiast na drugim miejscu był Janusz Oskaldowicz, a oczywiście trzeci Ireneusz Sikora. W drugim dniu zmieniła się pogoda, zaczął padać deszcz i wtedy zdecydowanie lepiej czuł się Irek Sikora. On tym razem był szybszy od Oskaldowicza, a między nimi walka cały czas toczy się aż do końca sezonu.
Ciężka walka. Nie spodziewałem się dzisiaj walki z Januszem tak agresywnej. Bardzo się cieszę. Janusz pokazał formę niesamowitą. Dotrzymał tempa, oddawał mi na każdym zakręcie, także jestem zaskoczony, a zarazem gratulacje pełne Januszowi. Szkoda, że nie dojechałem, że nie dojechaliśmy grupki, pierwszej grupki. Starałem się dotrzymać na początku tempa, ale odjeżdżali, odjeżdżali. Nie, nie pokazywał mi lap timer, nie wiedziałem, jakie czasy jedziemy i tak troszeczkę spadaliśmy. No ale wyścig zakończony, punkty przywiezione, także no to dobrze.
W tej chwili w klasyfikacji generalnej prowadzi Irek Sikora przed Januszem Oskaldowiczem, ale oczywiście, jak się powiedziało, walka będzie na pewno do końca. Ciągle słyszymy o groźnych burzach, drodzy Państwo, więc na koniec rada. Jeżeli dopadnie nas potężna burza z gradem, ustawmy samochód tak, aby ta nawałnica uderzała w przednią szybę. Boczne są zdecydowanie bardziej delikatne, a silny grad może nawet rozbić szybę. Przedniej na pewno nie. I przy okazji wybierajmy drogi typu autostrada. Na autostradę nie spadnie drzewo, bo po prostu tuż obok autostrady drzew nie ma. Oczywiście może to być droga szybkiego ruchu, ale na pewno nie boczne dróżki przez las, no bo wtedy może spotkać nas kłopot. To wszystko dziś. Do zobaczenia za tydzień.